Oto kolejna wyprawa i znowu szybka nocka po pracy. Już po zachodzie słońca, gdy nastąpił zmrok, spotkałem się z Michałem nad wodą. To już któraś nocka z rzędu i to taka szybka po pracy. Jacyś strasznie zapracowani jesteśmy w tym roku. Rozbiliśmy szybko nasz obóz, wędki do wody i czekamy. Czy w nocy coś brało? Zaraz wszystkiego się dowiecie. Zostawcie łapkę w górę i jakiś komentarz, a nowe osoby subskrypcję. Cześć Wam wszystkim, witamy Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka, a jest już poranek, bo żeśmy się bardzo późno zebrali na to, żeby przyjechać na ryby, a na to, żeby sobie powędkować w miejscowości
Owiesno. Jesteśmy na P Z W No Kill. Możecie zobaczyć, kawka już wjeżdża po całości. Nocka u mnie była spokojna. Kamil w nocy złowił jednego fajnego karpia, wigilijnego. I nad ranem? Nad ranem lin.
samego rana, tak, gdzieś była szósta trzydzieści, jakieś tam było piknięcie, wyszedłem, zobaczyłem, że jednak szczytówka troszeczkę się ugina, ale nie spodziewałem się, że to będzie ładny lin.
Bardzo ładny.
I ryby oczywiście możecie sobie zobaczyć w dalszej części tego materiału, a później Wam pokażemy, na co żeśmy wędkowali, czego używaliśmy, kto jaki miał sprzęt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszamy Was na kolejny odcinek na naszym kanale.
Chodźcie z nami.
W nocy pojawiła się tylko jedna ryba. Powodem tego było nasze lenistwo. Po całym dniu pracy myśleliśmy jedynie o zarzuceniu wędzisk i ulokowania się w łóżkach, aby się wyspać. Standardowo przy wędkowaniu używamy klipsa oraz odmierzamy odległości. Następnie nęcimy w miejscu, w którym będzie leżał zestaw i to zawsze przynosiło efekty. Teraz wszystko było zrobione byle jak i mieliśmy dużo szczęścia, że udało się złowić karpia. Nieduży, jednak cieszy, jak każda ryba. Do pojemnika od metody trafił pelet dwa milimetry oraz niewielki wafters o rozmiarze dziesięć. Haczyk numer dwanaście na przyponie z fluokarbonu. Odległość nieznana. Było ciemno i jak poleciało, tak już zostało. Jak już mówiłem wcześniej, lenistwo lub zmęczenie przeważyło o tak niestaralnym zachowaniu. Po sesji ryba zabezpieczona i wypuszczona, bo to jest dla nas bardzo ważne. Mamy nadzieję, że następnym razem, jak się z nią spotkamy, będzie większa i da nam o wiele więcej radości.
Nie ma to jak poranna kawa. Słoneczko już wschodzi. Można sobie wygodnie usiąść na fotelu przy wędkach. Temperatura już jest dość przyjemna.
Ja, jak możecie zobaczyć, mam wyrzucone, wywiezione dwie wędki karpiowe, ponieważ nie chciałem łowić tym razem aktywnie. Chciałem po prostu przyjechać nad wodę po całym ciężkim tygodniu, odpocząć. I na jeden zestaw na, mm, miałem zestawy e, tak zwane łamańce, czyli dłuższa część fluorokarbon, druga część na krętliku miękka plecionka, haki czwórki bezzadziorowe, bodajże kloły z Nesza. I na jednym miałem e, podwójną kukurydzę sztuczną i jest to bliższy dystans, czyli wędka po lewej stronie. I to było około pięćdziesiąt pięć metrów. Natomiast drugi zestaw jest to pojedynczy wafters dwudziestka e, i on jest wywieziony dziewięćdziesiąty ósmy setny metr w tych okolicach. Na samym początku po wywiezieniu tego dalszego zestawu były jakieś delikatne wskazania, ale nie było nic konkretnego i można powiedzieć od wieczornej wywózki do teraz e, nic więcej się nie działo. Na zestaw poszła jedna duża P V K i troszeczkę drobnego peletu.
Michał cierpliwie czekał na branie, a ja doczekałem się z samego rana kolejnej ryby. Trafił się kolejny gatunek, który dość licznie występuje na tym zbiorniku. Jest to lin, ryba waleczna i ceniona przez wędkarzy. Szybka sesja i wraca z powrotem do wody. Są tu większe sztuki tego gatunku i już się o tym sam przekonałem. A u mnie delikatniej niż u Michała, z tego względu, że mam dwa razy method feeder zestawy i mam nową wędkę od Genloga. Jest to wędka Enso trzysta sześćdziesiąt, ale o której Wam opowiem w jakimś osobnym odcinku, z tego względu, że jestem z niej bardzo zadowolony i jestem bardzo zaskoczony jej możliwościami zarzutu, gdzie nie spotkałem się jeszcze przy tak krótkiej wędce, a odległościach, jakie można osiągnąć przy zarzucie. Lecz jednak pojedziemy gdzieś na jakieś karpie, na jakąś komercję i tam, tam się pobawimy właśnie z tą wędką i Wam więcej o niej opowiem, a sam jeszcze, można powiedzieć, odkrywam ją, bo to jest drugie wędkowanie, gdzie mam ją nad wodą. Druga wędka to jest Jackson o długości trzy dziewięćdziesiąt. Nie jest to jakaś bardzo wymagająca wędka, jednak yy, pewien sentyment z tego względu, że to była aukcja charytatywna i ją po prostu wygrałem, więc wędka ze mną już spędza któryś sezon. Jeśli chodzi o pelety, jakie używałem i udało mi się złowić tego karpia, yy, to jest pelet ze sklepu Road Shop yy, Other Carp o smaku pinepale i mango. Naprawdę, co to wymyślają, to już, to już <laughs> przechodzi ludzkie pojęcie, ale nie było chyba żadnego innego ciekawego smaku, a chciałem coś na słodko. I ryba się skusiła, jedna i druga w sumie, bo i karp, i lin się skusili na Rangersa o wielkości dziesiątce. Na drugiej wędce mam Waftersa Duo Mango, który też mi się bardzo sprawdzał, ale jakoś teraz na wiosnę się nie ma, na wiosnę jeszcze nie można nazwać tego okresu wiosną, się nie sprawdził, ale jak już woda się robi coraz cieplejsza, to ona potrafi zaskoczyć, ta przynęta. No i tyle. Wczoraj byłem w pracy do godziny dziewiętnastej i po, zaraz po pracy, jak przyjeżdżałem, już było dosyć ciemno, nie było za bardzo sił po całym dniu pracy, tygodniu nawet, bo to już był piątek, kilka tych słów mi się trafiło, więc tylko przyjechałem, pozarzucałem wędki, nawet na klipsa nie dawałem i udało się te dwie ryby złowić w ciągu nocy. Teraz oczywiście zestawy już na ostatnią tą część zasiadki mam zaklipsowane i będę starał się wrzucać cały czas w to samo miejsce. A oto nasze małe królestwo. Ale z Michałem mamy nowy rozstaw na łóżka, jeśli chodzi. Układamy w Elkę, a tutaj całą tą stronę mamy na takich sto-, stolików, jak tu jest, możemy postawić jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć takich stolików by tu jeszcze weszło, albo jeden duży i dwa fotele bez problemu w tym namiocie, więc powiem Wam, mamy Bardzo luksusowo i z tego względu chcemy po pracy zawsze wybrać się na wędkowanie, bo kończymy późno, ale wiemy, że możemy się wyspać, jak nic się nie będzie działo, a dzisiaj ogólnie trzeba funkcjonować, bo ja dzisiaj na przykład idę z powrotem na nockę do pracy, a jutro wcześnie rano musimy o szóstej zebrać się, bo organizujemy zawody wędkarskie, ale odcinek zawodów będzie pewnie jeszcze za tydzień lub za, za dwa tygodnie. I to tak właśnie wygląda, dlatego jednak ten luksus, jaki możemy sobie sprawić podczas wędkowania, jest dobry, bo jakbyśmy mieli całą noc siedzieć przy wędkach, intensywnie wędkować, to wątpię, żebyśmy w ogóle przyjechali, bo dzisiaj byśmy bardzo słabo się czuli, a ja na pewno bym y, musiał odespać całą tą nockę w ciągu dnia, żeby pójść na nockę do pracy, a chciałbym wrócić jeszcze do domu i żeby jakiś pożytek jeszcze ze mnie był. Na przykład wkurzyć porządnie żonę, żeby powiedziała, że mogę już jechać na drugi dzień na ryby. Ściągam właśnie zestawy, żeby przerzucić. Zostało nam jakieś pół godziny wędkowania, może godzinka. Chcemy zjeść sobie na spokojnie śniadanie, o dwunastej już być w domu. Ale jeszcze jakąś jedną rybę by trzeba było wyciągnąć. No staram się jak mogę tu z samego rana, w nocy lepsze efekty niż w dzień. Nabiję szybko metodę. Tutaj jest duo mango. Malutka przynęta, mały haczyk o rozmiarze dwanaście. Nie przesadzamy. Raz, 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 nabite i zestaw idzie do wody.
Nasze wędkowanie dobiega już końca. Powoli będziemy aparaturę całą naszą e, zbierać. Za chwilę naszą jurtę również. O, jak mogliście usłyszeć dźwięk, to Kamil właśnie zdejmuje wędki ze swojego rodpoda. Wędki, y, rybki, może nie było ich za dużo, ale wpadły dwa rodzaje, karp i lin. U mnie cisza, ale w sumie to nawet dobrze, bo przynajmniej odpocząłem. Jest dzisiaj sobota, także jeszcze pewnie coś koło domu porobię. A jak podobał Wam się odcinek, to pamiętajcie zawsze łapka w górę, subik, kto jest nowy. I pamiętajcie, w każdą sobotę o godzinie szesnastej widzimy się na naszym kanale. Na razie, cześć!